Zrobiliśmy z dwanaście kilometrów, także, ale tak na, naprawdę na ostro. Średnia to jest tak gdzieś pięćdziesiąt na godzinę. Stanąłem tutaj teraz na poboczu, ale widzę, że samochody jeżdżą dzisiaj jak, nie wiem co to, jakaś impreza tutaj jest chyba czy co. W każdym bądź razie siadamy na maszynę i jedziemy dalej. E, ile jest? pięćdziesiąt trzy i trzy. Z pięćdziesięciu czterech spadło do pięćdziesięciu trzech i trzech. Że spokojnie, siadamy na maszynę i jedziemy.
Why am I looking at you? Your picture in a frame. Make believe you're next to me, but it's not the same. Why am I looking at you? Your name's all over the screen. Animating principles, nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy? Somebody real is waiting on me. All of the years I've wasted, but the time has come to face the fact
Musiałem przestać nagrywać, bo e, jechaliśmy przez taką wioskę, gdzie e, o jest, żebym się nie...
so I'm
Przez taką wioskę, gdzie robią kanalizację i cała droga jest rozryta, także jazda z telefonem była <laughs> niemożliwa, ale okej, jedziemy dalej.
Streets and shadows, give you sense I can look at you without Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back.
No i jesteśmy znów troszeczkę dalej. Chcę wam pokazać napięcie, jakie tutaj jest. pięćdziesiąt trzy przecinek dwa. Tam była przed chwilą taka maksymalna prędkość tego roweru. E, także no jest dobrze, jest dobrze i jedziemy dalej.
No i jesteśmy już na miejscu. Zrobiliśmy pięćdziesiąt siedem kilometrów. pięćdziesiąt siedem kilometrów. E, napięcie, nie wiem, czy będzie to w miarę widoczne, pięćdziesiąt jeden i dwie dziesiąte, ale to było z prędkością naprawdę, e, no prawie cała droga to była prędkość maksymalna, dużo zrywów, dużo, e, takich mocnych przyspieszeń, także no był wyżyłowany dzisiaj, dostał w kość. Myślałem, że coś się w nim zagrzeje, ale silniki, tak się patrzę właśnie, silniki są letnie, dosłownie są letnie. To znaczy, że w ogóle się nie zagrzały. Także ten olej, który wlałem do tych silników, robi niesamowitą robotę. E, świetnie je chłodzi, po prostu. Mm, oczywiście jest to specjalny <laughs> olej, nie taki e, silnikowy, nie? E, także no dzięki za uwagę. Testy, e, przebiegły wyśmienicie, co stwierdziłem, że skrzypi, skrzypi mi siodełko. Także trzeba to będzie wymienić, dać inne albo sztycę, nie wiem. Dobra, pomyślimy. Do zobaczenia i dziękuję za uwagę.